Tragiczna śmierć kapłana. Zginął, pełniąc swoją posługę. Nie żyje ksiądz Mirosław Pękała, od wielu lat związany z parafią w Cerkiewniku, gdzie pełnił funkcję proboszcza. Duchowny zmarł w wyniku tragicznego wypadku drogowego, do którego doszło w sobotę na terenie województwa warmińsko-mazurskiego. Informację o jego śmierci przekazał Urząd Miejski w Dobrym Mieście. W opublikowanym komunikacie podkreślono, że kapłan odszedł nagle w trakcie wykonywania swojej posługi duszpasterskiej. Władze samorządowe zaznaczyły, że ksiądz Mirosław Pękała przez wiele lat był oddanym proboszczem parafii w Cerkiewniku i cieszył się dużym szacunkiem lokalnej społeczności. Jak ustalił portal o2.pl, duchowny był ofiarą wypadku samochodowego, do którego doszło właśnie w miejscowości Cerkiewnik. Zdarzenie miało miejsce w sobotę około południa. Radny miejski Jakub Wilk poinformował, że ksiądz w chwili wypadku jechał z wizytą duszpasterską, udając się na kolędę do wiernych. Szczegóły zdarzenia przedstawił podkomisarz Jacek Wilczewski z Komendy Miejskiej Policji w Olsztynie. Jak wyjaśnił, kierujący samochodem marki Honda, wyjeżdżając z drogi podporządkowanej, nie ustąpił pierwszeństwa przejazdu kierowcy Volvo. W wyniku tego manewru doszło do zderzenia bocznego pojazdów. Obaj kierowcy zostali przewiezieni do szpitala. Początkowo ich stan określano jako stabilny. Niestety po kilku godzinach lekarze stwierdzili zgon 67-letniego duchownego. Sprawą wypadku zajmie się teraz prokuratura, która będzie wyjaśniać dokładne okoliczności zdarzenia. Ciało księdza Mirosława Pękały zostało zabezpieczone do przeprowadzenia sekcji zwłok. Drodzy bracia i siostry, w duchu wiary i chrześcijańskiej nadziei zatrzymajmy się na chwilę modlitwy za śpiączkę księdza Mirosława, który odszedł nagle w trakcie pełnienia swojej kapłańskiej posługi. Powierzmy go Bożemu miłosierdziu, dziękując za dobro, które pozostawił po sobie i prosząc Boga, aby przyjął go do grona swoich wybranych. Niech ta modlitwa będzie także umocnieniem dla wszystkich, którzy przeżywają ból po jego odejściu. Miłosierny Boże, Ty jesteś Panem życia i śmierci. Tobie powierzamy duszę świętego księdza Mirosława, który przez lata wiernie służył Tobie i Twojemu Kościołowi. Dziękujemy Ci za jego kapłaństwo, za sprawowane sakramenty, za każde słowo pocieszenia, za modlitwę, obecność i oddanie ludziom. Przyjmij go do swojego królestwa. Obmyj jego duszę w zdrojach swojego miłosierdzia i obdarz go radością życia wiecznego, które obiecałeś swoim wiernym sługom. Prosimy Cię także o pokój serc dla jego rodziny, parafian i wszystkich, którzy dziś opłakują jego odejście. Niech nadzieja zmartwychwstania będzie dla nich źródłem pocieszenia i siły. Wieczny odpoczynek racz mu dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj mu świeci. Niech odpoczywa w pokoju wiecznym. Amen.
Dziękuję za wspólną modlitwę. Jeśli ta chwila zatrzymania była dla Ciebie ważna, zasubskrybuj ten kanał, abyśmy mogli razem trwać na modlitwie i umacniać się w wierze każdego dnia. Proszę Cię także, napisz w komentarzu Amen jako znak modlitwy i duchowej pamięci za świętego księdza Mirosława. Niech Bóg przyjmie go do swojego królestwa i obdarzy pokojem wszystkich, którzy dziś noszą go w sercu.
Jeśli to oglądasz, wesprzyj nas datkiem i modlitwą.
Dzięki Twoim datkom możemy działać dalej.
Chwalmy Boga razem.